Cześć. Chciałem Wam pokazać to, co udało mi się ostatnio upolować, również na OLX-ie. <laughs> Tym razem chyba nie będzie tutaj żadnych nieprzyjemności typu fałszywki. Na Mikołajki postanowiłem sobie zrobić mały prezent i udało mi się przypadkiem zupełnie upolować monety z serii Fabulous. Jakkolwiek to przeczytać. O dziwo nie szukałem tych monet z tej serii, ale jakby w cenie bulionu udało mi się gdzieniegdzie wylicytować te monety lub po prostu niespodziewanie dostać je w takim kapslu. Też 6 monet po prawej stronie pochodzi od jednego sprzedającego, a te dwie, koala i kookaburra to zupełnie przypadek, nie wiedziałem, że licytuję akurat monety w takiej serii. Ale może Was to zaciekawi, że wychodzi taka seria co roku i część z tych monet jest oznaczona tymi price markami. Ja jestem szczęśliwy, udało mi się te monety dostać w cenie bulionu. Chociaż tak naprawdę część z tych monet to jest tak naprawdę bulion, na przykład taka Brytania. To jest zwykły bulion bez żadnych tutaj rewelacji, nawet to nie jest proof, po prostu moneta z 2014 roku opakowana w pudełko Fabulous 15 i to by było na tyle. Gdzieś tam jest z jakiejś kolekcji, a są też monety z takich roczników, na przykład ten Archanioł z Ukrainy, rocznik 2014 i te monety już na przykład mają znaczek F15, taki privy mark. No z tymi aniołami jest w ogóle fajna historia, bo tych aniołów nie wychodzi zbyt dużo takich zwykłych bulionowych, a drugie tyle można powiedzieć, że to jest seria Fabulous raczej. No myślę, że tak co roku się pojawiają, ale nie jestem pewien. Ja tam gdzieś będę wrzucał takie po prostu ciekawsze zdjęcia i cały ten nakład łącznie ze średnicą. Sobie poważymy te monetki i pomierzymy. Będę je wyjmować z tych kapsli, to nie jest nic na stałe, chociaż u mnie w zbiorze wylądują w tych kapslach. Nie będę ich przekładać. Wyjątkiem jest ta kookaburra. Ona do mnie przyjechała bez oryginalnego opakowania.
Myślałem, żeby ją może przełożyć do tego opakowania po Brytanii i to by ładnie wyglądało, ale te ząbki w środku tam tego opakowania nie pasują na tą średnicę monety, także zostanie tutaj sobie ta kookaburra w intercepcie. 2014. Z ciekawostek udało mi się upolować dwa takie archanioły. O. 2014 i 2018 rok. Rewers taki sam rocznik. Na awersie się zmienia. Bardzo ładne są te archanioły. Jeżeli tam szykujecie się na jakiś bulion, to tutaj ode mnie jest okejka. O, i moja pierwsza panda ogólnie też z tej serii. To jest jeszcze z tych jednouncjowych pand, to nie są te 30-gramówki. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. No, z takich ciekawostek tutaj ta krawędź, to o tym nie wiedziałem, ona jest tak jakby pod kątem ząbkowana. No. Tutaj nie ma tego znaczka, tego Privy Marku, więc tak naprawdę też zwykła bulionowa moneta z pandą. 2018. Kookaburra ekstra. Ogólnie zbieram te kookaburry, jest to bardzo dobra opcja na trzymanie bulionu. Jakość, perth mint, cena z premium, ekstra. Dostałem to w cenie obecnego bulionu, jakbym zamawiał tegoroczny bulion, dostałem taką monetę. Nie zastanawiałem się. Meksykańska onza, również pierwsza w moim zbiorze. Zwykły bulion bez żadnego privy marku. O, to jest taki delikatny, mały, nie wiem, czy to jest milk spot, czy jakaś taka patyna, bo to nie jest taki biały milk spot tutaj pod pachwiną, ale ja nie wiem, czym to domyć. No ale to jest tak samo, zwykła moneta bulionowa to jakby, nie wiem, nie traci na wartości, tak, chodzi o samo srebro. Ale w ciekawym pudełeczku nie pasuje sobie do kolekcji jakby tam. I koala. To mnie w ogóle bardzo pozytywnie zaskoczyło. Ja nie wiedziałem, że ta koala przyjdzie w takim czymś. To jest już Fabulous 12, czyli tych monet było 12 w ciągu roku. Liczba gwiazdek też jest 12, tak udało mi się to zauważyć, że to też ma jakieś znaczenie na tym pudełku. Koale zbieram, również jak kookaburę, ale koale mają inny cel, taki to będzie kiedyś dla mojego dziecka.
Gdzieś tam sobie na te koale poluję z poprzednich lat, licytuję i lądują do mnie do skrzyni. Raczej nie wyjdą z niej prędko. Bardzo fajne tło ma takie jakby kryształowe. Nie, nie jest to takie lusterko. Muszę też zrobić taki mały research, czy to jest moneta w proof, czy nie, czy to był zwykły bulion, bo jestem bardzo miło zaskoczony. Koala 2009. No, te nowe koale też są przepiękne, ale to jest już tutaj coś takiego, bardzo ładnie się to mieni. Dobrze, ja Wam dziękuję za uwagę. Porobię sobie zdjęcia tych monet, będę je mierzyć, ważyć. Zrobię taką może playlistę jakoś z tych monet, żeby tutaj nie przeciągać tego filmiku. To by było na tyle. Zapraszam do subskrypcji, jak zwykle będą się pojawiały takie różne dziwności. Myślę, że jakby no moim celem nie jest tutaj zasypywanie Was filmikami z monet, które już widzieliście, a jakieś takie ciekawostki, smaczki będą się tutaj pojawiały na kanale. Dzięki, pozdrawiam.